Tutaj Wafelek, a to jest y, druga część y, poprzedniego naszego filmiku, mojego i hakera, ponieważ ostatni się zakończył za wcześnie, bo skończyła mi się przestrzeń dyskowa i jest to trochę dziwne. I skończyliśmy na tym, że znaleźliśmy dziwną coś. Dobra, czytam. Kop diaksy, przydadzą ci się. Wasz przyjaciel on. Od kiedy on jest naszym przyjacielem, on jest naszym wrogiem. On chciał Wojanowice zniszczyć, a teraz y, zaczyna niszczyć nasz... Dobra, zobacz, co jest w skrzynce. E, diaksy.
Bloki bloki.
To bierz bloki diaksowe, chodź. Wzięły się?
Mhm.
Wszystkie?
Mhm, dobra.
Dobra, teraz zacznijmy tak, chodź. I chodź. Będziemy dobrymi ludźmi i oddamy mi. <laughs>
Wiesz, nie
Dobra, to idź sobie zanieś. Ja szybko zaniosę sobie. Przypominam też, widzowie, uważajcie, nie mówcie hakerowi, co tu się znajduje. Bo jak on mi tu wlezie, to będzie katastrofa. On nic nie może wiedzieć. Ej, piec tu jest nawet. Haker nie może się dowiedzieć, że tu mam tajną bazę. Na szczęście on nie słyszy, co ja do was mówię, więc jest dobrze. Ty już mam dwie skrzynki zapełnione, fajnie. Tu mam jakieś takie... Dobra. To bloki... Haker! Co ty tu robisz? Przecież zamknąłem klapę!
Nie zamknąłeś.
Zamknąłem klapę! Przecież sam jeszcze ją sprawdzałem.
<laughs> Zostawię się kartą.
Dobrze, czy zamknąłem. A w ogóle zauważyli, że zrobiłem bloki diaksowe? Z moich diaksów? Dobra, idziemy na górę. Czyli widać, że jednak wiesz o tym. Nie lubię cię, haker. Wypad. Miałeś mi nie wchodzić do mojej tajnej bazy. W ogóle, czemu ja mam jeszcze tu zbrojkę z enchantem?
Dobra.
Dobra, ja nie jestem ubrany. Czekaj, to sobie wezmę zbrojkę z enchantem. Na co to jest enchant?
Czemu napisałeś przed swoim domem dom wafelkę?
No widzisz? No bo to jest mój dom. No chyba należy mi się.
Milion moim czekanie.
Zostaw moje mięsko.
Co ty za jajka?
Yy, nie interere. Ty, ale ładnie wyglądam.
Spać.
Dobra, idę. No, jak wychodzi się, to się zamyka drzwi, proszę pana. Dro- drogi przyjacielu. Złaź z mojego wyrka. Złaź, bo cię z domu wywalę.
Czekaj, bo mi się wyłoni.
Dobra, śpimy. Niech ci będzie, śpimy.
I masz mi nie wchodzić do domu.
Ten
Obiecałeś coś ostatnio.
normalnie ma wodę na sobie.
Ty, wychodząc, masz zamknąć drzwi. Zamknij drzwi.
To, to jest twój dom, nie mój.
Wracamy tam. Ty masz kilof?
Mam.
Nie, masz?
Mhm.
To ja biorę diamentowy, skoro to diaksy są. No, no muszę niestety zrespić sobie kilof. A mam diamentowy. Masz stół do enchantu?
Nie mam.
Ja wezmę enchantowy stół. Dobra. To zenchantujemy coś. Czekaj, chodź. Zenchantujemy sobie. Masz stół do, do enchantu. Kopa. Siup, siup.
Burz.
Efficiency jest! Efficiency masz? O, dzięki, mam dwa kilofy, czekaj.
Oddaj mi jeden.
Efficiency. Ty jak ty to zrobiłeś? Nie no, ja mam dwa, ale dobra. Mm, nie wiem, jak wywala się miecz. Ty masz kilo własny?
Dobra.
Masz. Ja mam unbreaking i effective. To jest
Zostaw. No, zrobię jeszcze następna znowu.
efekt, efficiency. Daj po prostu skrzynkę tutaj. No nie rób tego kolejnego. Dobra, dam skrzynkę, chłopie. Co za chłop. Masz, bo dwa są twoje, masz. Efficiency i efficiency. Ja mam dwa. Ja mam unbreaking i efficiency. I później rozwalisz tę skrzynkę. Dobra, jesteś? Ty dawaj, będziemy maksowali swoje brońki. Dobra, to ty weź sobie te diaksy malutkie. A ja zacznę kopać już te bloki, bo i tak ich nie zdobędę. Dawaj. Ach. Te twoje. Dobra, już? Ty kop tutaj. No, odsuń się trochę. Ja mam unbreaking. Czekaj. Aż mnie odrzuciło coś. Jak będzie kopanie w dół, to ty kopiesz, bo mi... ja się boję kopać w dół.
Dobra.
Bo już raz kopałem w dół i nie wyszło mi to za dobrze. Czekaj! Nie no, piszę tutaj kop w dół. Tam czek... Sam czeka więcej diaksów chyba miał być tam, ale dobra. Ty kop w dół, ja się boję. Co się stało? Ej! Haker!
Zginąłem.
Nie, teraz haker! Najpierw Matruner, teraz haker. On naprawdę chce wojny z nami wszystkimi. Haker, odrodziłeś się, proszę, żebyś się odrodził. Błagam cię, odwróć się, odwróć się, odrodziłeś się?
Nie.
Żartujesz? Żartujesz? Nie, odrodziłeś się, o ty chamie, oszukałeś mnie.
Elo.
Chodź tu, gdzie skaczesz?
Nie skaczę.
Zakop to czymś. W ogóle ja mam małego diaksika. Ej, ty diaksika mam. Dwa diaksiki. Czekaj, skrzynkami to zabuduję, dobra. Jesteś jednak haker. Inteligentny jesteś piaskiem. Zostaw. Zostaw to.
Ale to jest przepaść wielka.
Ja to zabuduję skrzyneczkami.
Dobra. Czekaj, zabuduję może to jakimś porządnym obsydianem.
Mhm.
Dobra, skop te skrzynki, a ja zrobię to obsydianem. Obs- Skop skrzynki.
Okej.
Dobra, zostaw. Zostaw, zostaw, bo już podkopałeś trochę. W ogóle niedługo robimy taki konkursik mały, że my puścimy pewną nutę i każdy widz, który... Z... Zostaw te diaksy na razie. Jak będzie nie wchodzi... Czekaj, masz tabliczkę? Jak nie masz, to z... yy, zresp sobie.
Mam w ręce.
Tak? To super. Ty, u mnie zrobimy ten.
Napiszę nie wchodzić.
Dobra, pozwolę ci wejść do mojej tajnej bazy, okej? Widzisz ten diaksowy coś latające?
Za chwilę.
Taka jakby ba baza on tak wyglądała podobnie. Ale to jest moja baza tak w ogóle.
Czekaj, bo piszę nie wchodzić.
Ja sobie tu, tu, tu do enchantu postawię. Trochę diaksów mi szkoda. Ym, potrzebujemy czego? siedem trzydzieści dwa. Może to Anvil. Anvil po prostu. Villager Anvil. Jak to działa? Ty! Repair i name. Ja nie wiem, jak to działa teraz. Bo tu są różne te. Czekaj. Repair i name. Dobra, to. Aha, repair i name. Można nadać imię czemuś.
Napisałem tam nie wchodzić.
Obsydian, aha. To spoko.
A jeszcze tu jakiś nowy dom jest.
Zostaw ten dom. Wszystkie domki pozostały. Co my jeszcze tu potrzebujemy? No na razie nic nie potrzebujemy, co nie? Yy, aha, wiem co potrzebujemy. Zamiast obsydianu trzeba książkę. Weź sobie jakąś książkę z czymś, czekaj, co to jest? Protect. Blast Protection?
Gdzie ty jesteś?
Ty chyba żartujesz, czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Yy, u siebie w dziwnej chacie. Nazwiemy to Pakuku. Pakuk. Ty. X P cost.
O.
Dobra. Teraz sprawdźmy, czy ja mam to i to.
Mogę ci wsadzić.
Jest tylko Fire Aspect i Pakuk.
Czekaj, bo wsadzam ci te niepotrzebne rzeczy.
No dobra, jak ci tak, jak tak pragniesz.
Wsadzał te diamenty.
Ale nie wiem jak, ale jakoś zrespiłem dwa różne. Jak się da? Czekaj.
Jeszcze to ci dam.
Mi się wydaje, że to się w czymś robiło, tylko nie pamiętam, w czym się robiło to, żeby był podwójny ten.
Ale jaką książkę mam sobie wziąć?
Nie bierz książki, bo to nie zadziałało mi. Nie wiem jak to, co to musi być, żeby były dwa enchanty na jednym tym. Mi się wydaje, że to musi być coś specjalnego. Czekaj. Stone Press Plate. Ty. Dobra to jest. Snowball. Nie no, dobra. Zakończamy na tym odcinek. No to nara, elo, do następnego.